Ale również my jako rodzice powinniśmy wyrabiać sobie pewną taką postawę kształtowania pozytywnych relacji i nawyków konsumenckich u naszych dzieci. To jest to, co możemy dla nich zrobić po to, żeby odpowiedzialnie dysponowały pieniędzmi, po to, żeby zachowywały czujność, zwłaszcza w tym świecie internetowym i również przygotować dzięki temu ich do dorosłego życia.
Bardzo dziękuję, panie prezesie, za wszystkie informacje. Ja państwu tylko jeszcze przekażę, że wideoczaty z ekspertami na Facebooku Światowego Dnia Konsumenta są. Można tam bezpłatnie otrzymać poradę. Taki webinar dla konsumentów myślę, że może się przydać. Bardzo dziękuję raz jeszcze. Sukces Zofii Klepackiej w Mistrzostwach Europy w olimpijskiej windsurfingowej klasie RSX. Polka wywalczyła brązowy medal. A Zosia Klepacka, windsurferka, jest razem z nami. Witam, witaj, cześć. <laughs> Dzień dobry.
Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór, tak, dobry wieczór. Serdeczne gratulacje, tak na początek. Bardzo się cieszymy. Gratulujemy. Złoto było o włos. <laughs>
No rzeczywiście tak, złoty medal był bardzo blisko. Zawsze by się chciało więcej, ale w tym jest właśnie piękno sportu, że raz się wygrywa, raz się przegrywa. Stanęłam na tym najniższym stopniu podium, z czego się bardzo cieszę. Każdy jedzie z myślą, aby zdobyć ten wymarzony medal. No ale cały czas jestem w formie, cały czas pływam w czołówce światowej. To dobry prognostyk na Igrzyska Olimpijskie, które już są za 4 miesiące.
No właśnie, o nich też chciałabym porozmawiać. Bardzo cieszy się też rodzina, nie tylko chyba z tego medalu, ale również z powrotu mamy, prawda? <laughs>
Tak, tak. No, niestety nasz się wiąże z ciągłymi wyjazdami i no na pewno to tęskniliście trochę, co za mamą?
O.
No. Trochę tęsknili za mamą. <laughs> Ale już jesteśmy w komplecie.
No to jeszcze potęsnią pewnie jeszcze trochę, no bo te przygotowania do Igrzysk Olimpijskich w Tokio już się rozpoczęły. Ja miałam okazję pod koniec ubiegłego tygodnia rozmawiać z naszymi lekkoatletami, którzy wywalczyli medale w Toruniu. Oni mówią, że no to już jest dawno temu i nieprawda, od jutra zaczynamy kolejne przygotowania, tym razem na Tokio. Tak jest w twoim przypadku również?
No tak powoli u mnie, ponieważ w styczniu przeszłam COVID, no i tak z objawami niestety, tak więc powoli dochodzę do siebie.
Mhm.
Można powiedzieć, że wystartowałam w tych Mistrzostwach Europy z marszu. Mieliśmy jedno zgrupowanie na Lanzarote, tak więc też nie przygotowywałam się za bardzo fizycznie, tylko powoli wracałam do sportu. No ale przed nami ciężkie zgrupowanie w maju, już koniec kwietnia Mistrzostwa Świata. Tak więc też nie można spocząć na laurach. To są ostatnie miesiące, każdy dzień jest policzony i to trzeba po prostu się koncentrować na swojej robocie. Ja to robię. A tutaj jeszcze Państwu pokażę właśnie medal z bliska.
O, pięknie. <laughs>
Już wystawiłam go na licytację. Już zostało 2 godziny do końca licytacji dla pewnej starszej kobiety z Kresów. Już mamy 10 tysięcy. Jeszcze 2 godziny zostało. Możecie licytować medal na moim Facebooku, na profilu sportowym.
To mobilizujemy absolutnie naszych widzów. Wspaniały gest, za który też pięknie dziękujemy. Wspomniałaś o tym COVID-zie, który przeszłaś z objawami, czyli pewnie no, w jakiś sposób odbiło się to na kondycji.
Tak, tak. No to nie jest zwykłe przeziębienie. Rzeczywiście ja miałam takie typowe objawy, bóle mięśni, potężne zmęczenie. No i do tej pory nie mam węchu ani smaku. Tak więc no takie typowe covidowe objawy. No ale jestem młodszą osobą i jakoś mój organizm sobie dał z tym radę, ale wiem, że dla starszych ludzi może jak ich dopadnie, to muszą mieć bardzo ciężko.
Cieszymy się, że wraca. Życzymy oczywiście dużo zdrowia. Trzymamy kciuki za jeszcze więcej. Trzymamy kciuki oczywiście za Tokio, za Igrzyska Olimpijskie. No pewnie teraz najwięcej zdrowia trzeba życzyć, bo to jest potrzebne. Sportowcy też, my jesteśmy wszyscy, my kibice jesteśmy spragnieni waszych sukcesów, ale nawet chociaż waszych występów chociażby, żebyśmy poczuli tak samo to, że możemy wyjść z naszych domów przez ten telewizor, przez oglądanie, przez dopingowanie. Jak to wygląda w czasie pandemii? Czy korzystacie z porad psychologów na przykład? Czy wsparcie rodziny na przykład wystarcza w tym momencie? No bo ja rozumiem, że to dla was sportowców też trudny czas.
Wsparcie rodziny jest bardzo ważne, ale no ja nie korzystam akurat osobiście z psychologów, mam Boga, dużo się modlę. No ale każdego zachęcam, każdy spacer na świeżym powietrzu, dotlenienie organizmu.
To sprzyja, potem się człowiek lepiej czuje, lepiej śpi, a każda aktywność sportowa działa na nasze zdrowie, przepompowujemy tą krew i się lepiej czujemy, wydzielają się endorfiny, a więc każdy ruch jest wskazany.
Absolutnie rodzina to podstawa, zgadzam się w 100%. Powiedz jeszcze, czego ci życzyć teraz na te najbliższe miesiące? No oczywiście zdrowia i kondycji, tego pewnie najbardziej, no bo te przygotowania pewnie też ciężkie będą.
Tak, no zdrowie tutaj jest najważniejsze. Dzisiaj nie możemy nic planować, bo tak naprawdę pandemia cały świat zaskoczyła, ten COVID zaskoczył cały świat, ale no, możecie mi życzyć wiatru w żagle, to chyba to jest najważniejsze.
<laughs> A to życzymy wiatru w żagle, absolutnie. Ostatnie pytanie, szybka odpowiedź. Minimum na Tokio to?
Oczywiście jadę walczyć o medal.
Oczywiście, a my trzymamy kciuki za ten złoty. Bardzo dziękujemy. Zofia Klepacka była naszym gościem. Bardzo ci dziękuję. Przypominam, można licytować jeszcze cały czas przez 2 godziny. Ten oto medal, bardzo charytatywny cel. Wspieramy starszą osobę. Dziękuję Państwu bardzo. To już wszystko, bo tym się mówi, a już za chwilę wiadomości. Do zobaczenia. Dobranoc.
Sytuacja epidemiczna jest poważna. Notujemy wiele nowych przypadków zachorowań. Od dziś dodatkowe obostrzenia w kolejnych dwóch województwach. Szczegóły już za chwilę. Jest 19:30. Michał Adamczyk, witam Państwa i zapraszam na wiadomości.
Czasami ludzie myślą, że ich to nie dotknie, bo tego nie widać. I to jest tragedia.
Czerwona strefa coraz większa. Kolejne regiony z nowymi obostrzeniami.
Sytuacja na Mazowszu, ale również w kilku innych województwach w Polsce jest bardzo poważna.
Jak to możliwe, że most, który ma 7 lat, jest nie do użytku? Kto to konstruował? Kto to odbierał?
Afery Platformy Obywatelskiej do rozliczenia.
Ta partia ma bardzo poważne problemy z utrzymaniem prawa we własnych szeregach.
To było coś niesamowitego. To było przede wszystkim sukcesem naszej inżynierii.
Kolejka na Kasprowy Wierch ma już 85 lat.
W tej chwili koleją wjeżdża ponad pół miliona osób rocznie.
Wzrasta liczba nowych zachorowań na koronawirusa, a Ministerstwo Zdrowia szczyt trzeciej fali prognozuje na przełom marca i kwietnia. Do regionów z zaostrzonymi zasadami bezpieczeństwa dziś dołączyły województwa mazowieckie i lubuskie. A o szczegółach opowie Państwu Maksymilian Maszenda.
Zaostrzone zasady bezpieczeństwa w konkretnych województwach oznaczają ponowne zamknięcie obiektów sportowych, kin, muzeów czy większości sklepów w galeriach handlowych.
Jak trzeba, to trzeba, nie?
Oczywiście, no trzeba, uważam, dostosować się.
Wcześniej obostrzenia wróciły już w województwach warmińsko-mazurskim i pomorskim. Dane z ostatniej doby to ponad 10 tysięcy nowych przypadków w całym kraju.
Ten wzrost osiąga dynamikę rzędu 75%. Jest to zdecydowane, jeśli można tak powiedzieć, przyspieszenie w stosunku do tego, co obserwowaliśmy w ostatnich dniach.
Minister zdrowia nie wykluczył dalszych obostrzeń w najbliższych dniach.
Sytuacja na Mazowszu, ale również w kilku innych województwach w Polsce jest bardzo poważna, jeżeli chodzi o napływ pacjentów do szpitala. Jest też to coraz młodsza grupa.
Lekarze zwracają uwagę, że do szpitali obecnie częściej niż w poprzednich miesiącach trafiają pacjenci z cięższymi objawami. Stąd apele o bezwzględne przestrzeganie obostrzeń przez wszystkich, bez wyjątku.
Kwestionowanie tego, że wirus istnieje, kończy się w momencie takim, jak człowiek zachoruje. Widziałem wiele takich przykładów i sytuacji, kiedy ludzie kwestionowali, bądź jak sami zachorowali, albo jak bliscy, nagle okazywało się, że rzeczywistość spadła na nich z siłą pięści.
Ministerstwo ogłosiło też wprowadzenie nowej ścieżki testowania na koronawirusa. Nie będzie potrzebne skierowanie od lekarza podstawowej opieki zdrowotnej. Wystarczy wypełnienie krótkiego formularza przez internet i odpowiedzenie na kilka pytań o stan zdrowia. Szczepienia pomimo problemów z dostawami w Unii Europejskiej trwają i to szybciej niż zakładano.
Wszystko wskazuje na to, że jutro zaszczepimy 3-milionowego pacjenta pierwszą dawką.
To 2 tygodnie szybciej niż planowano. Tymczasem AstraZeneca ogłosiła kolejne opóźnienia w dostawach, a kilka krajów poinformowało o czasowym prewencyjnym zawieszeniu szczepienia preparatem tego koncernu w związku z doniesieniami mediów na temat skutków ubocznych. Producent zapewnia, że szczepionka jest bezpieczna. Zdaniem Światowej Organizacji Zdrowia nie ma dowodów, że preparat może być niebezpieczny, a Europejska Agencja Leków stwierdziła, że szczepionka nie zwiększa ryzyka zakrzepów. Maksymilian Maszenda, Wiadomości.
W tym tygodniu w szpitalach tymczasowych uruchomionych zostanie ponad 1,5 tysiąca miejsc dla pacjentów zakażonych koronawirusem. Według danych Ministerstwa Zdrowia teraz zajętych jest prawie 70% łóżek dla pacjentów covidowych w szpitalach stacjonarnych. Tymczasem jeszcze kilka dni temu politycy opozycji krytykowali i wyśmiewali ideę szpitali tymczasowych. Konrad Wąż.
Obecna fala epidemii różni się od poprzedniej. Wirus atakuje coraz młodszych pacjentów.
Teraz duży procent pacjentów stanowią ludzie młodsi, nieobciążeni chorobami towarzyszącymi, współistniejącymi, a przebiegi ich choroby są bardzo ciężkie.
Coraz częściej pacjenci zakażeni koronawirusem są kierowani do takiego jak ten szpitali tymczasowych, przeznaczonych wyłącznie dla pacjentów covidowych.
Jeszcze kilka tygodni temu bezpardonowo opozycja atakowała fakt budowania szpitali tymczasowych. Twierdzili, że to są wydatki zbędne, że te szpitale stoją puste i że one w ogóle nie są potrzebne. Dzisiaj, gdy mamy trzecią falę, właśnie te szpitale są naszą linią odporu, jeżeli chodzi o kolejne zachorowania.
Przypomnijmy, politycy opozycji wielokrotnie w swoich wypowiedziach sugerowali, że budowa szpitali tymczasowych to strata pieniędzy.
Ponad 500 milionów złotych za 19 szpitali, do tego dochodzi ta nowa kwota 46 milionów za organizację i funkcjonowanie Szpitala Narodowego.
Trzeba będzie dodać jeszcze kolejne miliony, żeby później doprowadzić Stadion Narodowy do poprzedniego stanu.
Dziś szpital tymczasowy na Stadionie Narodowym to miejsce, gdzie trwa walka o życie i zdrowie kilkuset pacjentów.
Szpital Narodowy. Co to jest? Narodowa zabawka? Miejsce dla zdrowych?
Szpital Narodowy jest PR-owską wydmuszką.
Szpitale tymczasowe często stoją puste.
Szpitale tymczasowe są uruchamiane tam, gdzie notowany jest szybki wzrost zachorowań na COVID-19. Z prognoz wynika, że w tym tygodniu ta liczba znacznie wzrośnie.
Jesteśmy oskarżani o to, że zostały przygotowane szpitale tymczasowe, które w chwili obecnej, jak się okazuje, kiedy ta, jak niektórzy mówią, trzecia fala narasta, no są po prostu potrzebne.
To właśnie zabezpieczenie wystarczającej liczby łóżek na wypadek kolejnej fali epidemii od początku było rolą tak krytykowanych przez opozycję szpitali tymczasowych.
Mamy przygotowanych dla pacjentów z koronawirusem 35 szpitali tymczasowych, aktywnych w tej chwili mamy 22 szpitale, pasywne, czyli szpitale, które są wyposażone i w pełni przygotowane do przyjęcia pacjentów. Mamy w tej chwili tych szpitali 13.
Dlatego dziś w całej Polsce politycy Prawa i Sprawiedliwości bronili szpitali tymczasowych.
W szpitalach tymczasowych i oprócz tego w wielu innych punktach oddziałów covidowych w szpitalach w Polsce walczy się codziennie o życie i zdrowie.
Jest skandalem, że opozycja chciała te szpitale rozebrać, że uważa, że to jest coś bardzo nietrafionego.
Na kolejnych pacjentów z koronawirusem czeka obecnie 28,5 tysiąca łóżek w polskich szpitalach. Ta liczba wzrośnie w tym tygodniu do 35 tysięcy. Konrad Wąż, Wiadomości.
Od dziś rolnicy mogą składać wnioski o przyznanie dopłat bezpośrednich na 2021 rok. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa od tego roku wnioski przyjmuje już tylko w formie elektronicznej przez aplikację e-Wniosek Plus. O szczegółach Jakub Krzyżak.
Michał Małecki prowadzi z żoną gospodarstwo rolne o powierzchni prawie 70 hektarów. Ich głównym źródłem utrzymania jest hodowla bydła. Dopłaty bezpośrednie i obszarowe to dla nich bardzo pomocny zastrzyk gotówki na wiosnę.
Wykorzystujemy do produkcji paliwo, nawozy, zakup materiału siewnego, czy ewentualnie jeszcze jakieś bydło dokupujemy, bieżące remonty.
Żeby uzyskać dopłatę bezpośrednią na 2021 rok wystarczy złożyć prosty wniosek. W tym roku Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa przyjmuje je jedynie w formie elektronicznej przez aplikację e-Wniosek Plus. Tą samą drogą można wnioskować o dopłaty z programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Pomagamy oczywiście w wypełnianiu wniosków. Rolnicy też mają możliwość sami taki wniosek złożyć, mają udostępnione klawiatury myszki i mogą sobie sami z naszą pomocą taki wniosek wypełnić.
Wypełnienie e-wniosku jest łatwiejsze niż papierowego. Aplikacja daje wskazówki i komunikaty o stwierdzonych brakach lub błędach.
Dopłaty oczywiście są, wpływają fizycznie na konta rolników, ale tak naprawdę te dopłaty są do tego, żeby konsumenci mieli tańsze produkty spożywcze. Czy tańsze mleko, czy tańszy chleb, bułki, no, produkty codziennej konsumpcji.
Żeby otrzymać pełną dopłatę, wniosek należy złożyć do 17 maja. Po tej dacie do 11 czerwca będą nadal przyjmowane, ale kwota dopłaty będzie pomniejszana o 1% za każdy dzień roboczy opóźnienia. Jakub Krzyżak, Wiadomości.
Bartłomiej Wróblewski kandydatem Prawa i Sprawiedliwości na funkcję Rzecznika Praw Obywatelskich. Sam kandydat zapewniał, że rzecznik powinien stać przede wszystkim po stronie najsłabszych.
Jeśli zostanę rzecznikiem praw obywatelskich, będę się starał pomóc każdemu człowiekowi, niezależnie od wieku, niezależnie od przekonań politycznych, niezależnie od zapatrywań światopoglądowych, niezależnie od stanu zdrowia, niezależnie od orientacji. Nikt nie może być w Polsce dyskryminowany.
Rzecznika Praw Obywatelskich powołuje Sejm za zgodą Senatu. Kadencja obecnego rzecznika Adama Bodnara zakończyła się we wrześniu. Parlament już trzykrotnie próbował wybrać jego następcę. A za naszą zachodnią granicą ruszył właśnie super rok wyborczy. Na razie za Niemcami wybory do parlamentów w dwóch krajach związkowych, czyli w Badenii-Wirtembergii i Nadrenii-Palatynacie. Dla CDU Angeli Merkel ten wyborczy maraton rozpoczął się od podwójnej porażki. Partia niemieckiej kanclerz przegrała wybory do obu landtagów. Marcin Czapski.
O takiej jak ta radości w sztabie CDU w Badenii-Wirtembergii nie było mowy. Partia Angeli Merkel zdecydowanie przegrała tam z Zielonymi.
Byłem trochę zaskoczony wynikami, zwłaszcza po tych wszystkich sygnałach od ludzi, którzy narzekali na środki ostrożności, jakie ostatnio wprowadzaliśmy.
Dla CDU jest to rozczarowujący i katastrofalny wynik, za który oczywiście jako główny kandydat biorę pełną odpowiedzialność.
23% poparcie w Badenii-Wirtembergii i 26% w Nadrenii-Palatynacie to najgorsze wyniki CDU w landach, które dawniej były jej twierdzą. To ważny sygnał, bo lokalne wybory traktowane są jako barometr nastrojów przed wrześniowymi wyborami na szczeblu federalnym.
Mówiąc bez ogródek, to nie jest dobry wieczór wyborczy dla CDU. Chcielibyśmy innych, lepszych wyników w tych wyborach.
Tym bardziej, że słabe wyniki w poszczególnych landach mogą świadczyć o spadającym poparciu dla kanclerz Merkel i rządzącej koalicji CDU-CSU, zwłaszcza po ostatniej aferze maseczkowej.
Niefortunny dla CDU-CSU incydent związany ze skandalem korupcyjnym dotyczącym dwóch posłów tych ugrupowań.
Zdaniem ekspertów za pół roku wyborcy będą brać pod uwagę także wcześniejszą politykę Angeli Merkel, chociażby dotyczącą kwestii imigrantów.
Tych imigrantów wjechało mnóstwo. Oni wbrew prawu europejskiemu zostali przyjęci, włączeni w obieg życia społecznego.
Polityka otwartych drzwi Angeli Merkel już wpłynęła na poważne tąpnięcie poparcia dla niemieckiej chadecji, również dla jej koalicjanta niemieckiej socjaldemokracji.
Według najnowszego sondażu rządząca koalicja może obecnie liczyć na maksymalnie 33% głosów, a do wrześniowych wyborów to poparcie może jeszcze spaść. Dla Wiadomości Marcin Czapski.
Kim jest kobieta w polskim mundurze? Czy wróciła do Polski, czy została na emigracji? Tajemnicę ze zdjęcia chce przy pomocy internautów rozwiązać Instytut Pamięci Narodowej i publikuje fotografię zrobioną ponad 70 lat temu, prawdopodobnie w Wielkiej Brytanii. O historiach ukrytych w zdjęciach Magdalena Wierzchowska.
Drobna szatynka o niebiesko-szarych oczach spogląda z fotografii jakby nieco onieśmielona.
Prawdopodobnie jest to kobieta służąca w pomocniczej służbie kobiet, powstałej z rozkazu generała Andersa w 1941 roku, ewentualnie pomocniczej lotniczej służbie kobiet.
Żołnierka trzyma w dłoniach futerał z inskrypcją DFC. To skrót od brytyjskiego odznaczenia Krzyż Wybitnej Służby Lotniczej. Odbierała je za kogoś, kto już tego zrobić nie mógł, czy sama została odznaczona.
W Instytucie imienia generała Sikorskiego w Londynie jest około 1000 jednostek archiwalnych, personalnych teczek kobiet służących właśnie w pomocniczej lotniczej służbie kobiet. Odznaczenie otrzymało około 200 kobiet w czasie II wojny światowej.
Do IPN-u zdjęcie trafiło bez żadnego opisu. Fotografię wykonano prawdopodobnie na ulicy Londynu, Glasgow, Edynburga lub St. Andrews. Na stronie Uniwersytetu w Buffalo jest zdjęcie, które wygląda, jakby była na nim ta sama osoba, tylko w innym kadrze, datowane na 1944 rok.
Z jednej strony historycy mówią, że to jest cięcie w czasie, nie wiemy, co jest przed zdjęciem i po zdjęciu, ale nie ma innego źródła historycznego, które tak bardzo bezpośrednio wiąże nas z przeszłością.
W poszukiwanie żołnierki ze zdjęcia zaangażowało się wiele osób, podobnie jak kiedyś w odkrywanie niezwykłej historii rotmistrza Pileckiego. Zachowało się niewiele zdjęć polskiego bohatera, więc są tym cenniejsze.
Mamy taki bardziej namacalny kontakt z historią. Łatwiej jest trafić, łatwiej jest komunikować o ważnych sprawach, o ważnych osobach czy o wartościach, które oni realizowali.
73 lata temu komunistyczne władze skazały rotmistrza Witolda Pileckiego na śmierć. Do dziś nie odnaleziono jego szczątków. Magdalena Wierzchowska, Wiadomości.
Narodowy Bank Polski w najbliższych latach dokupi około 100 ton złota rezerwy, które będą trzymane w Polsce. To plan prezesa NBP Adama Glapińskiego. W wywiadzie dla tygodnika Sieci szef Banku Centralnego zapowiedział, że zamierza ubiegać się o kolejną kadencję. Nie przewiduje też na razie wprowadzenia ujemnych stóp procentowych. Kamil Trzaska.
Gdy Narodowy Bank Polski po raz pierwszy poinformował o dużych skupach złota w 2018 i 2019 roku, krytycy głównie związani z opozycją atakowali prezesa za gigantomanię i czarnowictwo. Ale wybuch pandemii i załamanie na światowych rynkach pokazały, że to nie gigantomania, a szósty zmysł władz NBP.
Na tej transakcji Narodowy Bank Polski zarobił. Chociaż tak naprawdę nie chodziło o ten zarobek, który jest ważny, tylko na budowanie tego fundamentu stabilności finansów państwa.
Dziś Polska dysponuje w skarbcach złotem o wartości przekraczającej 13 miliardów dolarów.
W tej chwili mamy 229 ton, z tego za mojej kadencji kupiono mniej więcej połowę. Sporo ściągnęliśmy do polskich skarbców. W ciągu kilku lat chcemy dokupić też jeszcze co najmniej 100 ton i też trzymać je w Polsce.
W wywiadzie dla tygodnika Sieci prezes NBP Adam Glapiński podkreślał wielokrotnie, że Polska potrzebuje solidnych fundamentów dla budowania swojej wiarygodności finansowej.
Polska budzi się ponownie do życia jako kraj wysoko rozwinięty. Tak jest już traktowana. W NBP czujemy to wyraźnie. Na forach międzynarodowych traktowani jesteśmy jako państwo silne, rozwinięte, stabilne.
Narodowy Bank Polski cały czas monitoruje sytuację na polskim rynku.
Operacje rynku otwartego, dostarczanie płynności potrzebnej do programów antykryzysowych to są operacje niestandardowe, ewidentnie niestandardowe i bez precedensu w historii Polski.
Pozytywne oceny polskiej wiarygodności finansowej łatwo wystawiać, gdy i gospodarka, i rynek świetnie sobie radzą. Ale w dobie pandemii i światowego załamania gospodarczego utrzymanie tej wiarygodności to najtrudniejszy test, który według międzynarodowych agencji Polska jak dotąd zdaje wzorowo. Kamil Trzaska, Wiadomości.
Oglądają Państwo główne wydanie wiadomości. Zobaczmy, co jeszcze przed nami. Remont historycznego niszczyciela ORP Błyskawica. Znamy skład kadry na marcowe mecze eliminacji Mistrzostw Świata.
Mija 10 lat od wybuchu wojny w Syrii. Jej dotychczasowy bilans to ponad pół miliona ofiar śmiertelnych i 13 milionów uchodźców. Tlący się konflikt sprawia, że bez pomocy z zewnątrz Syryjczycy są skazani na głód, nędzę i cierpienie. Damian Szmagliński.
Syria. 15 marca 2011 roku.
Początek jednego z najbardziej trudnych humanitarnie konfliktów, mianowicie wojna w Syrii.
Zaczęła się od antyrządowych protestów w dużych miastach.
Bashar al-Assad użył armii przeciwko swoim własnym mieszkańcom i tak jak w innych krajach arabskiej wiosny poszła lawina.
Dziś nie wiemy, kiedy cierpienie Syrii i chrześcijan się skończy. Ciągle mamy nadzieję, że nastąpi to wkrótce.
Dotychczasowy bilans wojny jest przerażający.
13 milionów ludzi, którzy musiały uciekać z domów. Miliony dzieci, które zostały urodzone w Syrii i w krajach sąsiednich, które przyjęły uchodźców syryjskich, które nie znają nic oprócz wojny i poniewierki.
A do tego ponad milion rannych i kilkaset tysięcy zabitych.
Jak tylko zaczęła się rewolucja, straciłem trójkę dzieci. Potem uciekałem z wioski do wioski. Straciłem w sumie 13 synów. Najmłodszy miał 13, najstarszy 27 lat. Straciłem też żonę. Teraz mieszkam w namiocie. Opiekuję się 12 wnucząt.
Syria nie odbuduje się tak szybko. Mówi się o straconych dwóch, trzech generacjach. 80% dzieci urodzonych w trakcie wojny nie umie czytać ani pisać, bo nigdy nie poszły do szkoły.
Choć dziś walki osłabły, Syryjczykom w zniszczonym przez wojnę kraju wciąż żyje się bardzo trudno.
Bezrobocie przekracza 50%. Ceny w stosunku do tych, które były sprzed wojny, wzrosły 29 razy.
3 tygodnie temu nie mogłem powstrzymać łez, kiedy moja córka powiedziała mi, że od 3 lat nie jedliśmy kurczaka.
Od początku wybuchu wojny Syryjczykom z pomocą przychodzą polskie organizacje humanitarne z licznymi projektami.
Gdyby nie Polacy, tysiące ludzi umarłoby z głodu. Te projekty są dalej konieczne i potrzebne i to jest apel tamtejszych ludzi, abyśmy o nich nie zapominali.
Serdecznie zapraszam do tego, żeby swoje środki, które możemy przekazać właśnie na pomoc mieszkańcom tej umęczonej Syrii.
Damian Szmagliński, Wiadomości.
Dziś atakują Orlen, ale to w czasie ich rządów miliardowe straty przyniosły liczne nieprawidłowości. Nie tylko luka VAT-owska, ale także wiele innych afer, jak choćby afera hazardowa, stoczniowa, reprywatyzacyjna czy Amber Gold. Platforma Obywatelska do dziś ma problemy z rozliczeniem swoich afer. Maciej Sawicki.
Orlen podbija zagraniczne rynki. Koncern ogłosił właśnie budowę instalacji specjalistycznej chemii, niezbędnej w motoryzacji czy budownictwie. Dzięki tej inwestycji 1/4 surowca w Europie powstanie w polskiej firmie, która stała się celem ataków opozycji.
Moja rodzina bardzo poddana jest mocnym stresom. Moje dziecko płacze. No jak można podawać adres zamieszkania, proszę pana prezesa spółki, która jest spółką strategiczną? Jak ma wyglądać moje bezpieczeństwo?
Atakowany jest nie tylko polski koncern, ale także personalnie jego prezes. Ostatnio za Rzekome kupno mieszkania po zaniżonej cenie. Jednak według dewelopera cena, za jaką Daniel Obajtek kupił mieszkanie, nie różni się od kwot, które płacili inni klienci.
Średnia cena transakcyjna wszystkich mieszkań we wspomnianej inwestycji wyniosła 9578 zł za metr kwadratowy. Natomiast średnia cena za metr kwadratowy wszystkich mieszkań o metrażu powyżej 150 metrów kwadratowych we wspomnianej inwestycji wyniosła 7961 zł za metr kwadratowy.
Komentatorzy oceniają, że opozycja próbuje odwrócić uwagę.
Najlepszą obroną jest atak i w tej sytuacji Platforma Obywatelska tą metodę stosuje, mając przecież w pamięci, wszyscy o tym pamiętamy, liczne afery będące udziałem polityków Platformy.
To most uniwersytecki w Bydgoszczy kosztował ponad 150 milionów złotych. Sztandarowa inwestycja PO w regionie grozi katastrofą budowlaną. Zaledwie
Ułamki promila te niepożądane efekty, ale jednak ludzie słyszą te informacje, które docierają z innych krajów, że tych krajów jest już całkiem sporo w Unii Europejskiej, które czasowo zawieszają szczepienia i mają pełne prawo czuć się po prostu zaniepokojeni. No to co możecie jako specjaliści im jeszcze więcej powiedzieć na ten temat? Bardzo proszę, pani doktor Agnieszka Mastalerz-Migas.